Siemanko, z tej strony e, Neximian <clears throat> i to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy na PandorumMT dwa. E, to będzie taki trochę odcinek z, z expem i z paleniem tej tragicznej truty na Pli dziewięć. E, mm, od razu chciałbym na początku zamotywować was, aby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zostawić komentarz pozytywny, chociaż negatywny może też być. E, to naprawdę motywuje. E, no, to ja będę teraz e, pokazywał wam tylko e, level upy i jak wbijemy osiemdziesiąty piąty, to palimy strutę. No, to Z W. E, dobra, teraz będziemy nabijać level sie-, e, osiemdziesiąty trzeci i dobra, osiemdziesiąty trzeci level, e, widzimy się w następnym level upie. Dobra, e, teraz będziemy wbijać level osiemdziesiąty czwarty. I przy okazji e, chciałbym pozdrowić gracza z, z nickiem Vantes jeden dwa jeden, ponieważ bardzo mnie to prosił i jest spoko. Więc Vantes jeden dwa jeden, pozdrowienia jeden dla ciebie. Yy, dobra, teraz będziemy dobijać level osiemdziesiąty piąty. W końcu, bo już tyle czasu go tutaj się bije, że po prostu to już jest masakra, co tu się po prostu dzieje. Yy, możecie się dziwić, dlaczego V trzy, ale powiem wam, że X w V trzy jest bardzo podobny, praktycznie taki identyczny jak w grocie. Nawet nie wiem, czy nie lepszy przypadkiem i nie trzeba się bawić z tymi łucznikami i w, z tymi, e, mistykami i trzeba odjeżdżać. Dobra, więc osiemdziesiąty piąty. No i widzimy się zaraz. E, dobra, teraz, e, już biłem, e, po tym wbiciu osiemdziesiątego piątego, e, wyszliśmy na, e, mapę, e, na którą potrzeba przepustkę z wuja Gresa. E, I, e, właśnie ubiliśmy pierwszego Metina, e, odwrotu. E, drop jak, taki jak widzicie, zajebisty. Kadeki plus cztery, k-, kamienie duchowe co każdy metin praktycznie, wspomagacze, ulepki, ulepki na wyższe levele. Dobra, to widzimy się w następnym metinie. Mm, Dobra, dobijamy kolejnego metka. Yy, I yy, to jakiś ko-, dobra, chuj z nim. Dobra, ubiliśmy metka. Widzimy się przy kolejnym, a po prostu drop podsumuję pod koniec. Dobra, bie-, dobijamy sobie kolejnego metka. Już tak troszeczkę zostało. Jak widzicie, drop jest fajny. Wspomagacze, e, demoniczne prochy, kamienie, nasiona, piaski. No ogólnie ulepszacze, nie? E, bodzie, rady, egzo, orkowe maczugi. Naprawdę drop jest, e, całkiem dobry. Dobra. Kole-, co tu widzicie? Kadeki plus cztery, no tego to po prostu dropi na, wiecie, na potęgę.
Dobra, to widzimy się przy kolejnym metku. Dobra, teraz dobijamy już kolejnego metka, to już chyba będzie piąty, nie wiem. Dobra. Yy, bijemy, bijemy i żeby poszła miksturka, bo jeszcze żadnej miksturki nie poszło. Dobra, i dobijamy. Dobra, poszedł metek i... Yy, jest miksturka? Czekajcie, bo mi zajebało coś. Nie ma miksturki, dobra. Widzimy się przy kolejnym metku. Yy, dobra, do, o, czerwone rzeczy. Yy, dobijamy już tego kolejnego metka. Zobaczymy, co dropnie. Miejmy nadzieję, że w końcu ta upragniona mikstura mądrości. I metek już dobiega końca i... Dobra. Yy, już tam wam mówię. Ech, niestety znowu nie ma, widzimy się przy kolejnym.
Szukaj swojej drogi, by odnaleźć swój katarzis. Horyzont szeroki masz, dlaczego wąsko patrzysz? Nie trać głowy, bo mówili nic nie znaczysz. Pierdol skowy, tu urodziłeś się, by miażdżyć. Szukaj swojej drogi, by odnaleźć swój katarzis. Horyzont szeroki masz, dlaczego wąsko patrzysz? Nie trać głowy, bo mówili nic nie znaczysz. Pierdol skowy, tu urodziłeś się, by miażdżyć.
Nie obniżę lotu, bo nie wozi mnie Dreamliner. Nie widzę długo lądu, muszę napierdalać bardziej. Lewo, prawo, crossfader, przejdę drogę czy zbańczę. Rano wsiadam w auto, rynek po głowie nie głaszczę. Ile zrobię, tyle wezmę, nie ma limitów żadnych. Czasem w ogniu jak Denzel, jutro chcę być jak Nasir. Koneksja, architekt, zbędny jest ambicji zaszczyt. Czasem odbija palma.
Dobra, yy, teraz jesteśmy na innej postaci, ponieważ na tamtej nie chciałem się wychodzić z... Nie chciałem wychodzić, bo straciłbym przepustkę. Idziemy wymienić dziesięć piłek na złotą piłkę u muzyka Juchwana. Yy, to zaraz yy, wam powiem, co może lecieć z tej piłki. Yy, z tej piłki mogą wylecieć metale, kamienie duchowe, przeróżne takie, takie lepsze przedmioty, takie większą wartość. Powiem wam, że e, piłki jest całkiem ciężko dropić, ponieważ już nie dropi tak jak przedtem sto trzysta e, mobów. Tylko e, zależy od szczęścia, a zapewniam wam, że to jest rzadko. I teraz mam złotą piłkę. No i otwieramy dziesięć zmianek. To dupa, no to e, widzimy się na tamtej postaci. E, chciałem jeszcze po pozdrowić e, Chodzące Zło, e, Dilganga, Jaśka, e, Kościka trzydzieści dwa, Mateusza i ogólnie całą gildię Irresistible. No, no to...
Mm, dobra, to było wszystko na ten, na w tym odcinku. E, nie zapomnij, nie zapomnijcie o złapkowaniu, subskrybowaniu i napisaniu e, pozytywnego komentarza, ponieważ to bardzo motywuje. E, zapraszam na więcej e, materiałów. Obejrzyjcie sobie resztę poprzednie. Będziecie mieli linki w opisie. Mm, no, to do zobaczenia.